Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy wtorek, 7 czerwca 2022 rok. Niniejszym jako suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie, odczytam zapytanie publiczne numer 29 skierowane do bandyty międzynarodowego, przestępcy międzynarodowego, kłamcy międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, wieloletni pracownik korporacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Oto treść tego zapytania. Dlaczego jako suweren mam zabronione, aby przekazywać kieszonkowe dzieciom z dnia wczorajszego, to znaczy poniedziałek 6 czerwca 2022 roku? Pozwolę sobie przytoczyć krótką historyjkę, tak ogólnie. Otóż to było tak, że przyjechałem w ten poniedziałek, 6 czerwiec 2022 do takiego ogrodu slash Eden lub namiastka Edenu. Taki mały garden i tam w słoneczku spędziłem 4 godziny, bo była fajna, piękna pogoda. I będąc tam, oparłem się o taki szpadelek, który był już wbity w ziemię. I jak się oparłem, to ta łopatka się przewróciła. A jak była wbita w ziemię, to wyrzuciła na zewnątrz tą część ziemi i tego wszystkiego, tak jak to przeważnie używając łopaty się robi. Więc tam wyleciała ziemia i takie drobne kamienie, bo wiadomo, że różne rzeczy w ziemi mogą być. Trawa, korzenie, kamyki i takie różne inne rzeczy. Więc było tam kilka kamieni, trochę trawy, a także 100 złotych, taki jeden zielony papierek. Trochę się zdziwiłem, że no tak na takiej głębokości to raczej skarbów się nigdy nie zakopywało. Jeśli przyjąć taką metodę, że różne skarby, jakieś złoto, kosztowności, stare monety i różne kosztowności się zakopuje w różnych ukrytych miejscach w ziemi. Ale co zrobić? Więc skracając tą historyjkę, pytanie brzmi, kto mi zabrania, aby przekazać to właśnie 100 złotych z dnia 6 czerwiec 2022 rok, w poniedziałek, tak około godziny 14 załóżmy. Kto mi zabrania przekazać właśnie kwotę 100 złotych jako kieszonkowe dzieciom? Znak zapytania. Wzywam jako suweren niniejszym wszem i wobec do ujawnienia wszystkich nazwisk, imion i funkcji korporacyjnych wszystkich tych, którzy do tego doprowadzili. Wykrzyknik, że taka patologiczna sytuacja powstała, zaistniała i ona już piąty rok jest i nikt tego nie chce zmienić. Więc teraz widzisz, ty bandyto międzynarodowy, Magdalena Kaliszewska, wieloletni pracownik korporacji Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, Co ty zrobiłaś i uczyniłaś poprzez swoją wolną wolę i byciem opętanym przez negatywne energie przynależne do patologii systemu sądowniczo-prokuratorskiego we Wrocławiu. Wzywam Ciebie, Ty bandyto międzynarodowy, Magdalena Kaliszewska, w terminie 30 dni do odszczekania tego wszystkiego, co dokonałaś, i naprawienia tego wszystkiego w należyty sposób. Dziękuję wszystkim za uwagę. Odwiedzacie ten kanał na własną odpowiedzialność. Nikt was tu nie zapraszał, ani nie zaprasza, a wręcz przeciwnie. Jak macie inny punkt widzenia co do treści tutaj przekazywanych, to oglądajcie sobie inne kanały, gdzie są treści ciekawsze dla Was na Waszym etapie życia. A wolni ludzie, suwereni zrozumią to na pewno właściwie. Oczywiście wzywam osoby niepełnoletnie do natychmiastowego opuszczenia tego kanału, ponieważ tym bardziej mogą mieć inny odbiór tych treści, które tutaj przekazuję, i wszyscy doświadczają tych treści, które tu przekazują, na własną odpowiedzialność. Dlatego, droga ławo przysięgła suwerenów, mamy kolejną patologię kurwidołka sędziowsko-prokuratorskiego gdzieś tam na rubieżach Rzeczypospolitej we Wrocławiu.
Otóż pozwolę sobie pokrótce podsumować to. Wczoraj był poniedziałek, ładny dzień, słoneczny. Zajechałem do ogrodu odpocząć sobie w miłej energii przyrody. Nie spieszyłem się nigdzie. Popołudnie takie normalne, poniedziałkowe. Spędziłem tam kilka godzin, około 4 godzinek i tak się stało, że oparłem się o łopatę, która była wbita w ziemię i ona się przewróciła i wywaliła na zewnątrz to, co tam właśnie było. Dlatego w związku z tym zauważyłem, że tam jest właśnie dokładnie 100 złotych. Taki papierek tutaj. Mam właśnie dla Was stówę. Nie wiem, czy będzie to widać. Tutaj macie numerek na przykład. Oryginalna stówa. Więc podsumowanie, że jeśli traktowałbym dokładnie to 100 złotych jako kieszonkowe, od wczoraj, od poniedziałku 6 czerwiec 2022, to kto mi zabroni, jakim prawem kaduka czy bezprawiem, aby przekazać osobiście to kieszonkowe dzieciom? Nawet jeśli pojawiłoby się takie pytanie, że ktokolwiek z korporacji Trzecia RP zapytałby się, no dobrze, ale gdzieś to nie wiadomo skąd to masz i tak dalej, więc odpal nam haracz 75% z tego. No dobrze, to zostałoby dalej 25 zł. Dokładnie 25 zł. Zostałoby moje i nikt by się nie pytał, skąd to mam. Czy to spadło mi z kosmosu, czy to mi bocian przyniósł, a dzieci bociany. Nie, bociany roznoszą sory, bociany roznoszą dzieci, to nie, to o, wiewiórka, wiewiórka by mi to mogła przynieść. Albo cokolwiek lub ktokolwiek.
Dlatego z tego 100 zł 25 zostałoby na czysto i nikt by japy nie otworzył z jakimkolwiek pytaniem. Więc pytanie brzmi, dlaczego nawet tych 25, halo tu ziemia, jakiś rzecznik praw dziecka, jakiś rzecznik praw podstawowych jest, rzecznik praw obywatelskich i tak dalej. Czy tam jest ktoś tam w Warszawie z ONZ-u, taka organizacja ONZ, która tam się zajmuje też prawami i sprawami dzieci i tak dalej, więc co by na to samo ONZ powiedziało, że no nawet 25 zł, załóżmy, że mam z tego 25 zł od wczoraj i nikt by japy nawet nie otworzył z jakimkolwiek pytaniem, skąd to mam. Więc patologia kurwidołka wrocławskiego w tej temidzie brzmi: kto mi zabrania, aby jako kieszonkowe to przekazać dzieciom? Więc właśnie z tym pytaniem retorycznym lub nie zostawiam Was, szanowni członkowie ławy przysięgłej suwerenów, abyście wiedzieli, że tak to jest. Dzięki.